Konkurencją europejską będzie w stanie również przekazać godne gospodarstwo swojemu następcy. Często były krytykowane małe gospodarstwa, chociaż to jest nieporozumienie, bo one są również w Polsce potrzebne. One zapewniają żywotność społeczną obszarów, nie dają środków do życia. To jest oczywiste, no nie ma cudów, żeby prowadząc prostą produkcję rolniczą na kilku czy kilkunastu hektarach utrzymać rodzinę. I to z tych wykresów również tutaj wynikało. Ale te gospodarstwa już od dawna nie żyją z rolnictwa. Mają dodatkowe źródła dochodu, ktoś z rodziny pracuje, są te transfery socjalne, o których pan profesor wspominał. I nie próbujmy na siłę likwidować tych gospodarstw. One mają bardzo ważną rolę również, szczególnie, że otworzyliśmy pewne nowe możliwości, rolniczy handel, sprzedaż bezpośrednią, pewne dodatkowe możliwości, których nie było kiedyś, bo byli karani za to, że coś w gospodarstwie przerabiał i próbował sprzedawać. Natomiast podstawą rolnictwa, towarowego rolnictwa, tego, które daje najważniejszą ilość żywności, to są te gospodarstwa, które mają parędziesiąt hektarów. Tu był pokazany ten pułap, o jakim marzą polscy rolnicy, żeby mieć no, trzydzieści pięćdziesiąt hektarów.